Daltonowie. Ja w banku mieszkać chcę, na szmalu spanie mieć. Niestety w ciupie tkwię, o wolności wciąż śnię. Daltonowie, braćmi są, o wolności wciąż śnią. Daltonowie się pienią.
Brama! Łatwo pan do nas trafił?
Jechałem za strzałkami.
Panie dyrektorze, pan patrzy! Proszę, cudowny, nie?
Eee, co to jest?
Prysznic jednoosobowy, dość zbiorowych natrysków. Przywrócimy osadzonym intymność i uśmiech.
Następny!
Mam plan! Jak prysznic, to kanalizacja, a jak kanalizacja, to... Jak kanalizacja, to ewakuacja, a jak ewakuacja, to...
Ucieczka? Co? To nie to?
Kim byś nie był, opuść ciało Avrila!
Eee, nie róbcie tak, bo się boję.
Uff, kontynuuję. Uciekniemy, czołgając się rurami kanalizacyjnymi.
Uciekniemy nie kopiąc dziury?
Przecież już została wykopana!
Mhm.
Mm, już tu są. Przybyli po mnie ze swojej planety.
Banzai! Hmm? He? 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 Za ciasno! Pomóżcie! Hmm? Nie łopatą! Posłużcie się głową! O, o, dajcie spokój, to była przenośnia. Ha! Potrzebuję mydła!
O, to tak wygląda mydło.
Tyle zostało?
Avril wyjadł resztę.
Dobra, musimy zdobyć jak najwięcej mydła. Chcę mieć taki duży stos.
Eee, nie chciałbym cię obrazić, ale to nie jest duży stos, co nie?
Wymiana twoje mydło na tę dużą kość.
Tracicie czas, patałachy. Jestem nieprzekupny.
Hmm?
Jestem słaby. Mm.
W ten sposób nic nie wskuramy. Zmieńmy strategię.
Mam zamówić mydło?
Bo mamy dużą powierzchnię do mycia. Jest nas czterech, czyli mamy osiem rąk, osiem nóg, osiem stóp.
Higiena cielesna jest matką wszelkich cnót. Trzeba to popierać, panie dyrektorze.
Ma pani rację. Higieniczność jest dobra. W Waszyngtonie się spodoba. Popieramy.
Mydło. O!
Marnotrawstwo! Można by zrobić niezłą wyżerkę.
Hop, pod prysznic.
Mm.
Usiłują wniknąć w moją głowę. Nie mogę ich zawieść.
Teraz wślizgnę się bez trudu. Hop. Dobrze. Gdybym był kimś innym, podziwiałbym się. <laughs>
Gdzie jesteście?
Tędy, tempaku!
A którędy jest tędy?
Tędy!
Trzeba było powiedzieć.
Dlaczego Joe zawsze wpuszcza nas w kanał?
Potrafisz tylko narzekać. E?
To coś innego niż znaki dymne.
Niestety nie umiem czytać baniek.
O, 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 nie, nie, nie tędy, nie! Protestuję!
Dziesięć dolców na Joe.
Stoi!
Nie strzelajcie! Zostali skazani na dożywocie. Przynoszą największy dochód.
Trzema rzutami?
To oni! Świetlne istoty, zabierzcie mnie! Jestem gotów!
Wracajcie do waszej celi, bo wam zmyję głowy. A to, to coś, rozmontujcie to i koniec pieśni.
Panie dyrektorze, jeśli pan pozwoli, mam pomysł, jak wykorzystać to coś.
Bez żadnych kosztów.
Mm.
Stawiam dziesięć na niebieskich.
Stoi!
Mam plan!
Wersja polska na zlecenie teleTOON Plus Studio Publishing. Udział wzięli Grzegorz Falkowski, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Modest Ruciński, Hanna Kinder-Kiss, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński i inni.